Witam bardzo serdecznie na swoim kanale i zapraszam na przegląd katalogu Norrsken, katalogu zimowego. Ten katalog, którego kod jest następujący: 144 405.1. Ten katalog jest to trzeci katalog 2022 roku. On obowiązuje już od katalogu 16 Oriflame 2022 roku do katalogu drugiego, łącznie z katalogiem drugim 2023 roku. Każdy klubowicz otrzymywał ten katalog za darmo. Jeśli składał zamówienie, on był automatycznie dopisywany. Nie trzeba było za ten katalog płacić, bo nieraz mnie o to pytacie. I za chwilę też pokażę Wam, co ja mam z Norrsken. I pokażę Wam też opakowanie, jak wygląda. Dla tych, którzy oglądają regularnie moje filmy, no to pewnie wiedzą, bo ja nieraz pokazuję. Ale dla nowych osób, których też witam bardzo serdecznie, zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Oczywiście też to pokażę. Witam też moich nowych subskrybentów. Ta biżuteria tutaj, która się pojawia na pierwszych stronach, to była już w katalogu, w katalogach wcześniejszych, w katalogu chyba 16 była i była tańsza. To jest, słuchajcie, tutaj te pierwsze strony zapowiadają, że Norrsken to kunsztowne rzemiosło. Z dumą dbamy o to, by każdy kamień był starannie wybrany, wypolerowany, osadzony ręcznie, z poszanowaniem jego ulubionych cech. Przypominam, że biżuteria Norrsken jest to biżuteria premium, kolekcja, która oddaje magię chwili. I tutaj akurat ta pierwsza kolekcja, ta pierwsza propozycja to jest cyrkonia, mosiądz, kamień naturalny, platerowany srebrem. Naszyjnik, długość dłuższego łańcuszka 48 cm, a krótszego 43 cm plus 7 cm wydłużenia. Do tego jest bransoletka i kolczyki. W 16 katalogu to było w niższej cenie. Te zawieszki są odczepiane. To są te koniczynki odczepiane, a koła można nosić oddzielnie. Dlaczego? Dlatego tu jest napisane dwa w jednym.
Zawiera 151 kamieni, każdy starannie osadzony ręcznie i ten kamień to jest lapis lazuli. Przypisuje mu się moc odkrywania wewnętrznej prawdy, uświadamiania własnej wartości i zacieśnienia więzi między przyjaciółmi. Co wy sądzicie? Czy rzeczywiście kamienie, myślicie, że mają taką moc? No tutaj są kamienie, którymi różne moce są przypisane. Oni to zawsze, za każdym razem w katalogach podkreślają. I za każdym razem to na to kładą, może ja to odsunę, żeby mi nie przeszkadzało, na to kładą duży nacisk i pokazują kamienie. Tak, na przykład, zobaczcie, ja ten pierścionek, który ostatnio Wam pokazywałam i mówiłam, że nawet nie pamiętam, jaki to jest kamień, no bo tu rzeczywiście nie widać. To w tej gazetce wyprzedażowej, którą Wam pokazywałam, gdzieś tu ją miałam, chyba tutaj, to ta moja biżuteria, bo teraz przypominam, że jest wyprzedaż z Norrsken. W gazetce wyprzedażowej jeszcze dużo rzeczy jest, bo ja to sprawdzałam. Zaraz jeszcze wrócimy, ale ten pierścionek mój to jest to. Topaz to jest topaz, mosiądz, szkło, naturalny topaz, platerowany rodem. Ale tylko dwa rozmiary były tego pierścionka, bo były tylko 16 i 17. Ja mam właśnie tę 17, większych nie ma. Ja mam dosyć szczupłe palce, więc no tylko taka 16 to wcale bardzo, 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 na bardzo szczupłe palce. Potem pokażę Wam jeszcze tę gazetkę, ale skupmy się na tym. Ja tutaj chciałam specjalnie Wam pokazać, bo topaz to jest właśnie ten kamyk. Siła mądrości, radość, to chyba te inne szkiełka są po prostu malowane, a topaz to tylko w tym miejscu. Tak mi się wydaje. W każdym razie tutaj każda właściwość kamyczka jest opisana. Na przykład hematyt to stabilność, ochrona i siła. Ja mam bransoletkę z hematytem. Gdzieś w Polsce kupiłam. I taki ładna ta moja bransoletka. Kiedyś Wam pokażę, tutaj akurat teraz nie mam. Potem mamy ametyst, czyli mądrość, spokój, koncentracja, cytryn, pozytywność, energia, radość i kwarc różowy. Na przykład o, w tym pierścionku mam kwarc różowy, takie małe oczko. To tutaj mamy miłość, radość i współczucie. Tutaj jest pokazane, jak zapakowane są prezenty. Czyli w pudełeczku jest woreczek, tak? A w woreczku już jeszcze to zakręcone w pudełeczko. Czyli tak to wygląda.
O, i jest ten woreczek. A tu jeszcze papierek i w papierek zakręcona jest, tu właśnie był ten pierścionek, zakręcona jest ta biżuteria. Czyli na prezent idealnie się nadaje, bo naprawdę to jest bardzo ładnie tak zmyślnie zapakowane. No i jak nam przecież złota biżuteria się nudzi, no to nie mamy co z nią robić. Często, przynajmniej moje koleżanki na złom oddają, na złom, znaczy no, sprzedają, ale oczywiście po niższej cenie, żeby sobie coś kupić innego. Więc taka biżuteria Norrsken jest jakąś możliwością. No to, a tamto to złoto biżuterię można trzymać. Może po jakimś czasie znowu do niej wrócimy, bo przecież przez to się traci. Tak, podaruj coś wyjątkowego za sprawą naturalnych kamieni i wyjątkowych projektów. Każda kolekcja opowiada niepowtarzalną historię. Biżuteria Norrsken to starannie przemyślany, niezapomniany prezent dla bliskich osób Twojemu sercu. Zegarki z kwarcem różowym, broszka. One były już, to nie jest jakaś nowość, to się pojawiało we wcześniejszych, może tak troszeczkę, o tak będzie lepiej, we wcześniejszych katalogach. I tu mamy okaż miłość, pierścionek, kolczyki, brązoletkę i wisiorek. Potem mamy z kolei biżuterię z czarny spinel. Jeden z najrzadszych klejnotów natury. Nie wiem, jak to Wam pokazywać, żeby to było widoczne bardziej. Może tak jednak. Przywołuje inspirację i moc oraz odpycha negatywne emocje. To też już było. Tutaj też zaprezentowane są dekolty, do których pasuje właśnie ten wisiorek, ten naszyjnik. Takie chyba bardziej wieczorowe. To też było. Kolczyki i wisiorek, naszyjnik z kwarcem różowym. Naszyjnik 199,99, a kolczyki 179,99. Drogie. Bo liczą się piękne chwile. To my tutaj czytamy. Kolekcja zaprojektowana dla uczczenia 55. rocznicy Oriflame ma przynosić radość. Zdobiona kryształkami cyrkonii. To wspaniały prezent dla przyjaciółki, byście mogły cieszyć się wspólnymi chwilami pełnymi blasku.
To też już było. I to są ocean. Ocean i tutaj mamy sodalit, tak? Sodalit. Powszechnie uważa się, że kamień ten wspiera nas w wyrażaniu siebie oraz pomaga uzyskać życiową równowagę. Tutaj z ametystem taka biżuteria przywołująca spokój, rozjaśniająca myśli, a jego ciepło, czyli tego ciepła ametystu, odpędza wszelkie negatywne uczucie, posrebrzana biżuteria. I mamy właśnie kolczyki, pierścionek i naszyjnik. To też kiedyś Wam pokazywałam, bo to moja córka w prezencie koleżance, przyjaciółce zamówiła. Cały zestaw pokazywałam Wam kiedyś. To też jest bardzo, bardzo ładne. I to jest z amazonitem kolczyki. Kolczyki też dwa w jednym tutaj. Naszyjnik. Naszyjnik i pierścionek, tak? Tutaj ceny Wam pokazuję, numery. Żebyście sobie mogli zerknąć. Numer tylko wpisujemy. Normalnie w zamówieniu w Oriflame. One mają dosyć dużo punktów. Ja chyba za ten pierścionek zapłaciłam cena dla klubowicza chyba 87 z kawałkiem, bo oczywiście tam też jeszcze było 20% taniej. Nie wiem, ale mi się wydaje, że 22 punkty aż miałam za to. Tutaj mamy następne takie trzy w jednym. Można pojedynczo nosić, można nosić razem ten pierścionek. Potem kolczyki mamy i naszyjnik. Naszyjnik właśnie w ten sposób się prezentuje, tak? Zielony, z zielonym awenturynem i to chyba reszta to szkiełko. Potem mamy następne 89,99 kolczyki i naszyjnik. Numerki też Wam pokazuję. O, w ten sposób, tak? A kamień to jest kwarcyt. No to chyba malowane będzie. I kolejny to jest z topazem. Taka, naszyjnik i kolczyki i to też kiedyś gdzieś ja to widziałam, kolczyki takie długie i do tego naszyjnik. Tak, naszyjnik i kolczyki. Pokazuję. Potem mamy Iskrę Radości z posrebrzaną biżuterię i ta będzie z cytrynem. O, takie dwa. O, tu pokażę Wam, modelka ma na szyi i kolczyki takie delikatne. A tutaj mamy z kalcedonem.
Błogie szczęście, bransoletka i naszyjnik. Potem mamy posrebrzaną, tak, biżuterię. Albo, poczekajcie, naturalny niebieski agat platerowany rodem. O, w ten sposób, platerowany rodem. Naszyjnik, pierścionki. Tutaj to już też było nordycka królowa z topazem. Tym białym, to biała, to niebieskie to szkiełko. I tutaj pokazuję Wam numerki, naszyjnik, kolczyki, pierścionek. To też było, cała kolekcja. Też tylko numerki pokażę, to nie to, że to już, że tego nie było, ta biżuteria była. Z granatem. Ten granat to tylko to malutkie oczko. Tak. Tę biżuterię kiedyś kupiłam koleżance, te kolczyki, ona u mnie zamawiała z cyrkonią. Muszę powiedzieć, że ona nosi czasami. Tego naszyjnika nie nosi. Nie wiem, może komuś oddała, bo nie widziałam go ani razu, a kolczyki nosi regularnie i muszę powiedzieć, że bardzo, bardzo ładne są. Śliczne są. Nawet nie sądziłam, że one są takie ładne i one są w porównaniu do innych cen to nie są takie drogie, bo one kosztują 79,99, jeśli oddamy minus 20%, no to naprawdę, a bardzo ładnie wyglądają. Kolczyki są świetne. No, okulary. O, tutaj mamy naszyjnik, pierścionek. Ja mam pierścionek, pewnie zwróciliście uwagę, że mam ten pierścionek. Tylko mam chyba osiemnastkę. O tak. No, zwraca uwagę, dużo osób mi mówi, że mam taki ładny pierścionek. On jest mało praktyczny, bo zaczepia się wiele rzeczy o niego. I tak sobie czasami zakładam, ale zakładam go właśnie na ten palec. Najczęściej na ten. O, na ten, tak? Chociaż na ten też mogę go założyć. Tylko mówię, że czasami jak do rękawiczek to już też nie bardzo. I on jest z perydotem. A peridot, przeczytajmy, kojarzony z siłą, równowagą, uspokaja, peridot, uspokaja i poprawia nastrój, przynosząc harmonię umysłu i ciała. No ładny ten naszyjnik. Kolczyki też ładne, ale ja stopuję na razie, bo już trochę mam tej biżuterii. Tutaj z topazem. Też gdzieś ja już tę kolekcję widziałam. Ona chyba już była też. Kolczyki i naszyjnik. Taka bardzo, bardzo bogata. Taka chyba, wydaje mi się, że bardziej Na wyjście i labradoryt, labradoryt. Labradoryt tutaj, tak, bo to są dwa różne. Tutaj jest inny naszyjnik, taki, a tutaj jest inny. To dwa różne. To też była biżuteria już w innym katalogu. Też Wam pokazuję, platerowany różowym złotem. Nawet była kiedyś przecena chyba na ten pierścionek, jak ja sobie przypominam. I ta hematyt z hematytem. No ładna. No i ta biżuteria, która jest tutaj w katalogu z cytrynem, to jest przeceniona w obecnie trwającym katalogu 17, 79,99 i naszyjnik 79,99, po 79,99, tam 60 chyba 3-4 zł wychodzi przy 20% zniżce. Na dole, przypominam, już udostępniam link, poprzez który można zarejestrować się do klubu Oriflame. I tu zegarek, broszki, które już też były, to nic nowego. No i jeszcze te strony, że tutaj można dopasować. Na przykład ja mam 17, tak? No to 17. Tak przykładamy i można sobie zmierzyć w ten sposób. No i jeszcze tylko Wam szybciutko pokażę, co ja mam. To nie jest Norrsken, ale to jest tygrysie oko. Ten pierścionek już Wam pokazywałam. Ten mam. I on jest obecnie w tej gazetce wyprzedażowej. Przeceniony. Tak. 54,99. No też taki ładny. Te kolczyki Wam ostatnio pokazywałam. No i jeszcze ten też Wam pokazywałam. Czy jeszcze coś mam? No to akurat te kolczyki to akurat nie jest. To jest ta stal chirurgiczna. Gdzieś kupiłam to, takie kolczyki. Dobrze mi się noszą. No o to jest Norrsken. Ale to też chyba Wam kiedyś pokazywałam, czyli taki wisiorek dosyć, dosyć długi. Tak, i do tego kolczyki. Takie kolczyki. O. I to właściwie chyba wszystko. Jeszcze to jest Norrsken i on też jest w tej gazetce wyprzedażowej. Gdzie się miałam, to jeszcze Wam to pokażę.
On gdzieś taki, nie wiem tylko, czy on jest. 17 to jest 43 505. Też zwraca uwagę, bo nawet ostatnio jakoś tam naprawiałam złotą biżuterię, to pani była zachwycona, że taki ładny ten pierścionek. No to tyle, co Wam przygotowałam. Jeśli film się spodobał, zostaw łapkę w górze. Zachęcam do komentowania i napisz, czy Ci się ta biżuteria podoba, co o niej sądzisz. Następny film to będzie denko i jeszcze chcę Wam nagrać z tą wyprzedażą z Black Friday. Mam zakupy zrobione jeszcze, pewnie we wtorek może dostanę, tak myślę. To Wam pokażę, co jeszcze zamówiłam. Do następnego razu. Cześć!